Siemaneczko, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku poszukamy sobie najlepszej skrzynki do dwudziestu złotych, troszeczkę ją potestujemy, no i sprawdzimy, która okaże się być tą najlepszą. Słuchajcie, aktualnie są aktywne cztery konkursy na A K czterdzieści siedem, A K czterdzieści siedem, na koski i na rękawiczki z minimalną wpłatą osiem czterdzieści z kodem oczywiście Adunia. Nie dość, że dostajecie dziesięć procent bonusu i darmowe dwa dziesięć na start, to dołącza Was do konkursu tako od buta. Drogi widzu, słuchaj, dzisiaj jest ostatni dzień kwietnia i ja czuję, że dzisiaj po prostu znajdziemy jakąś naprawdę fajną skrzynkę i dałam sobie taki limit do dwudziestu złociszy. Ostatnio testowaliśmy tego Spring Case'a, więc nie będziemy już tego, e, robić. Mm, myślę, że wiecie co, zaczniemy sobie troszeczkę od tańszych. Otworzymy sobie tego Lovely Case'a, on kosztuje trzynaście ziko. Otworzymy sobie go kilkukrotnie i mój plan jest taki. Otworzymy sobie po parę razy daną skrzynkę i zobaczymy, która nam najlepiej odda. Dobra, tutaj jest mega plusik dla Lovely Case'a, bo oddało nam już na początku. Także fajnie. Niestety te, e, drugi i trzeci raz, chociaż ten trzeci raz też oddało, bo złotóweczkę tutaj niecałą jesteśmy na plusie. Em, no więc tak, e, jeżeli chodzi o Lovely Case, tak trochę oddało, trochę nie oddało. No nie będziemy dalej tej skrzynki męczyć, bo naprawdę mamy troszeczkę roboty tutaj do zrobienia. Nie ma co gadać, tylko naprawdę musimy zapierdalać, że tak powiem, nie? Mm, widziałam taki tekst, mm, ale to, teraz sobie go nie przypomnę. To ja już nie będę mówić, bo już bym i tak czy siak to spaliło. Dobra, Steampunk Case dzisiaj, no dziś nie w formie, nie będziemy tutaj też męczyć tej skrzyneczki. Idziemy na Gigabułę. Gigabuła, moi drodzy, to jest skrzyneczka od isamu, także zobaczmy, co nam dzisiaj wydropi. No w jednej nam tutaj fajnie poleciało, ale niestety dwie pozostałe, no nie oddały. Dobra, tutaj, e, straciliśmy sześć grosiszy. Dobra, za trzecim razem tutaj widzę fajnie poleciało nam. Ale, ale co? No ale, no ale końcówka no taka niezbyt ciekawa. Dobra, i teraz tak, widzę, że zostały nam jeszcze tutaj trzy skrzynki i będziemy chyba, jeżeli nic się tutaj nie zmieni, nic nam lepszego nie wydropi, to wychodzi chyba na to, jak dobrze pamiętam, że Lovely Case, czyli skrzynka, którą otwieraliśmy jako pierwszą, oddała nam najlepiej. Czy się mylę? Chyba się nie mylę. O, chociaż ten Ninja Case, czekajcie. Nie, chyba taka jednorazowa tutaj akcja była. Chociaż, kurde, ej, ja tą skrzyn-, tę skrzynkę wydaje mi się, że tak omijałam, więc dobra, na razie tą Streaking Ninja, Ninja Case sobie zobaczymy i teraz zobaczymy po prostu zwykłego Ninja Case'a. Czy tutaj coś się lepszego nam wydarzy, czy raczej nie, bo jeżeli tak, to ja już mam tutaj pretendenta do testowania po prostu. Uuu. Ej, co te Ninja Case'y tutaj? Tutaj fajnie z nich leci.
No wiadomo, szanse są takie fifty fifty, albo wyleci, <laughs> albo nie wyleci, jak to się mówi. Dobra. Hmm, to będzie ciężki wybór, to będzie ciężki wybór między jedną a drugą, ale wydaje mi się, że ten Streaking Ninja Case lepiej, to już jest za dwadzieścia jeden złociszy. To nie będziemy tego sprawdzać. Dobra, sprawdziliśmy sobie Lovely Case'a, Steampunk Case'a, G W Case'a, Streaking Ninja Case'a, Ninja Case'a. O, i jeszcze tutaj nam się ukrył Springtide Case. Go też sobie otworzymy, żeby, żebyśmy tak nie pomijali tej skrzyneczki. Bo może ona nam tutaj naprawdę od... O! Dobra. Okej. Też lecą fajne itemy. Dobra, mam kurde zagwozdkę, która skrzynka była najlepsza. Ale wiecie co? Zrobimy sobie pierwszą bitwę. Myślę, że tak. Taką na rozluźnienie, nie? Zobaczymy, jak leci, z czego tutaj leci. Więc wrzucimy sobie zwykłe, wrzucimy sobie coś tam na buście. A na Chesterku kosztuje dwieście sześćdziesiąt. Uuu, no to wiecie co? Ja bym wrzuciła dwie. Chociaż uważam, że to jest i tak sporo kasy, bo to jest osiem stów. To jest osiem stów. Mamy dwanaście skrzynek, cztery zwykłe na buście i na Chesterze. Robimy na dwie osóbki, tryb standardowy. No i co? Zobaczymy. Mam, powiem wam tak, mam nadzieję, że dobrze wybrałam skrzynkę. Wyniki, kto wygrał skina z poprzedniego odcinka, w poprzednim odcinku, będą dostępne na Discordzie, na kanale konkursy. Także wejdź na dół, kliknij w link do Discorda. I jeszcze, jeśli nie dołączyłeś, no to teraz właśnie jest twój czas, żeby dołączyć do tego Discorda, bo nie możecie to minąć. Może właśnie to ty wygrałeś skina, która okazałaby się być tą najlepszą. Wiadomo, jeżeli miałabym tak y, liczyć dokładnie, no to mogłoby się okazać, że jednak to nie była najlepsza skrzynka, ale wiecie, coś tak do mnie przemawia, <laughs> coś mi mówi, że to faktycznie jest to, nie? No wiecie, to jest takie przeczucie, to jest takie przeczucie, że czasem jak coś robicie, to macie taką, o, intuicja. Tego słowa mi właśnie brakowało, intuicja. No i to jest takie dosyć intuicyjne to było w moim wypadku. I zobaczcie, początek mamy naprawdę zajebisty. Naprawdę jest fajnie, bo tutaj mamy sporą, sporą przewagę. Bitwa jest za osiemset złotych, a w puli jest aktualnie już ponad trzysta grubo. Także zobaczcie, teraz lecą skrzynki na buście. No tak, teoretycznie ponad trzysta, ale to, to jeszcze troszeczkę do tych ośmiu stówek brakuje, nie? Dobra, cztery stówki już w puli i dalej prowadzimy. Także ja na razie jestem mega zadowolona. Co prawda nie jest to jakaś duża różnica. No, no może naprawdę mu wylecieć coś, o, zajebistego. Dobra, emeczka mu poleciała i trosz... <gasps> Ja nie wierzę, jak tam prawie kosa poleciała. Jak tam prawie dla, dla chłopa kosa poleciała. Zajebiście, jaki okocz piękny Aquamarine Revenge. Ja pierdzielę, dobra. I no nie powiecie mi, że miałam złe przeczucie. Nie powiecie mi, że miałam słabe przeczucie, bo z osiemset zrobiliśmy tysiąc pięćset i w ostatnim, w ostatniej skrzyneczce na Chesterze poleciał nam taki zajebisty akacz. Także co, sprzedajemy sobie to. Słuchajcie, z lekka stestowaliśmy tą skrzynkę. Ja teraz tak, wrócimy sobie. Sprawdzimy sobie tą skrzyneczkę jeszcze raz. Otworzymy sobie ją tak, no kilka razy, nie będziemy też przesadzać. Zobaczymy, yy, czy coś nam tutaj poleci. Bez żadnych boostów, bez niczego, bez żadnych jesterów, bez ulepszeń, też A K. Oj, te A K chyba mnie dzisiaj lubią. Bardzo dobrze, bo ja również te A K lubię. A W P też fajna. Ej, dobra, ale na razie oddaję. Się maszyna rozlosowała i patrzcie, jak tutaj kręci. Mega jestem zadowolona, mega fajnie, naprawdę. Cały czas robimy praktycznie profit. Naprawdę, no chyba raz się zdarzyło, że gdzieś tam straciliśmy jakąś kasiorę, a tak to cały czas mamy profit robiony. Ej, aż nie chcę się przestać po prostu tego otwierać. Ale yy, spróbujemy sobie otworzyć to też na buście. Zobaczymy, jak na buście to już stówkę kosztuje. A chciałabym jeszcze zrobić jedną bitwę all in, że tak powiem, więc otworzymy sobie to po prostu tutaj jeszcze raz. I jeszcze raz. No i zajebiście. I też proficik mamy zrobiony. Dobra, kusi mnie, żeby na tym Chesterze to otworzyć. Nie wiem, nie wiem widzowie, czy otwierać to na Chesterze. Dobra, słuchajcie, otwieramy to na Chesterze, ale otworzymy to raz, bo za resztę kasiory chciałabym zrobić bitwę i zrobić takie konkretne, konkretne wyniki, więc okej, dobra. Ale ja nie patrzę, ja nie patrzę. Otwieramy na Chesterze raz. I dupa chyba, co? Czy nie dupa? Pff. Dobra. No jest tak czasem, nie? Jest tak czasem, ale mam nadzieję, że teraz to nadrobimy. Mam nadzieję, że teraz to nadrobimy. Dobra. No to co? I teraz się zastanawiam, może wrzucę wszystko na Chesterze? Są szanse, że poleci coś, nie? Dobra. Okej. Niech jest. I na dobitkę na koniec sobie dorzucimy już tak. O, patrz, dwa złote brakują do skrzynki. Dobra, na dobitkę sobie tak wrzucimy. A, co się będziemy. Jeszcze jedną sobie puścimy zwykłą. I najgorsze, jak w tej zwykłej coś poleci, nie? Dobra, tryb standardowy na dwie osóbki. A w dzisiejszym odcinku macie do wygrania tego skinka i żeby go wygrać, musicie jedynie zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić u mnie subskrypcję na kanale oczywiście oraz napisać komentarz, a w komentarzu napiszcie, co wolicie, ciastko, karmel czy czekolada. Jest przeciwnik Ruda kontra Adunia. I co? Czemu? Dlaczego to się nie zatrzymało? Dlaczego? Widzowie, czy wy widzicie te kosy? Ile ich się tam pojawia i żadna się nie zatrzymuje? <gasps> Wow. Jaka piękna. Ja pierdzielę, a jeszcze przed chwilą narzekałam, że na żadnej kosie mi się nie zatrzymało. Ja w szoku. Stara w szoku, nie? I teraz by poleciała kosa na skrzynce zwykłej. Nie! Jaka piękna, ty, jaka ona jest piękna ta kosa. Ja ją zostawiam, nie? No cóż, moi widzowie, drodzy widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak widzieliście, udało nam się znaleźć chyba naprawdę fajną skrzynkę do dwudziestu złotych. Wiosenną skrzyneczkę. Ja jestem mega zadowolona, bo jest to takie, wiecie, no klimatyczne, co nie? Ostatni dzień kwietnia i te sprawy, skrzyneczka. I jeszcze jaką ona nam piękną kosę dała. No coś wspaniałego po prostu. Także co, życzę Wam miłego dzionka i pozdrawiam serdecznie.